Siemaneczko, z tej strony TheReiserPL. To jest już trzeci odcinek z Blitz S G. W poprzednim odcinku ulepszyliśmy yy, w Ninja. Tak, dzisiaj odcinek na shaderach. Sorry, że tak klatkuję. Te shadery za dobrego kompa nie mam. A te shadery są dla dobrego kompa, więc nie wiem, jak to wyjdzie. No to wyjdzie, jak wyjdzie. Wiecie, prawie się laki, trzeba zmienić shadery. Nie zmieniam shadery. Zaraz się zmienią. Dobra. I nie będzie tak ekrany fajnie robią. Zmienię lagi. Ale i da się. Zdecydowanie da się grać. Yy... Nadal klatkuje. Czekajcie. Jeszcze render distance. Martiny. Kuźwa. Nie, bo ja aktualnie na życzu odpaliłem te shadery i to chyba było nieopłacalne. Bo jak wiecie, życzu ścina mocno. Dobra, bez shaderów. Dobra, bez shaderów od razu lepiej. Kurde, nie mam broni. Kiepsko, bo nie mamy broni i typek z bronią. Wypizgaj. O ty frajerze. A odkryłem magię. Cholera, więc mnie nie złapiesz. Dobra, spieprzyłem mu. Nom, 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 nom. Ta, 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 czekajcie. O cholera, zapomnieliśmy ninja wybrać. O cholera. Jaki przypał. Zapomniałem, że gramy na Blitzach, a nie na normalnych Hunger Gamesach. O, ale dupa. Kurwo. O ty piczo. Jeszcze chwila. Kurna. Łapko mnie leje. Patrz. Jaki chojrak. No dawaj killa. No, i kill.
Free kill, był free kill, był tępy free kill, bez obrazy, a był tępy. Tępy jak parówka, o, te, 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 tam jest gość. Tak, będzie sto odcinków z Blitzów. Tak. Przygotujcie się. Ty, ty, ty. Tak, to, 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 tak. Niedługo będzie, jestem freakillem, nowa seria, jestem freakillem. Fuj, cztery serie już rozpocznę. Uuu, dobra, ale da się przeżyje. Tylko jak ja to później wstawię te wszystkie filmy? No się latamy po mapie i dupa, nie możemy nic znaleźć. Ta, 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 ta. Tempa nam się ręka trafia. Uuu, to, to, gościu jest na daleko. No i to będzie jeszcze zaraz P V P zrobimy. No po prostu tak. Zrobimy, zrobimy sobie jakiegoś sausa. What? Tu jak pada deszcz, kurde. Nie. No. Tu jak pada deszcz, to już wszystko szare jest. Ludzie, jest lipa, bo ani jednej skrzynki nie znalazłem. To jest tu typ tam jest. O ty w mordę. O ty w mordę, tam jest typ. Ty w mordę, ludzie. Mordę, tam jest typ, ludzie. Wreszcie. No i niedługo zrobię Q and A, więc zapraszam do pisania komentarzy. Bo przecież Q and A bez komentarzy nie zrobię. Mobilizujcie się. No ty, patrz, typek, typek, ja i on tylko, ja i on. Szefa pracz. Szef pracz. <laughs> Dobra, i tak bym przegrał i tak, ale dobra. I taki króciutki filmik, bo mi się nie chce. Be, dobra.